Pokemon Legends Z A jest już dostępny na rynku od prawie miesiąca, więc uprzedzam Was, w tym materiale znajdziecie spoilery, tak samo jak i na jego miniaturce. Co więcej, porozmawiałem z każdym N P C-tem w grze i zebrałem absolutnie wszystkie nawiązania, jakie można tam znaleźć. No to co, lecimy z dzisiejszym materiałem. Dodatkowo podzieliłem wszystko na sekcje, a zacznijmy od odniesień do świata Pokemon z gier X Y, a także do regionu Kalos jako całości. Na sam początek Lira mówi, że jest tancerką i wspomina swojego starszego brata, choć nigdy nie rozwija tej historii. Jednak można się domyślić, że chodzi o Tierno. Podczas walki wystawia także Vanillite'a, co może być kolejnym subtelnym nawiązaniem do wzoru na koszulce Tierna z X i Y. Sam Tierno jest też wspomniany przez jednego z N P C-ów, który mówi nam, że teraz robi furorę jako tancerz w regionie Unova. Inny N P C z kolei wspomina, że profesor Sycamore zrezygnował ze stanowiska w laboratorium badawczym Pokemonów. Jeszcze ktoś inny mówi, że Sycamore razem z Trevorem wyruszyli do jakiegoś odległego regionu, by prowadzić dodatkowe badania. W dialogach w grze pojawia się również Dexio i Sina, a jeden z N P C-ów zastanawia się nawet, gdzie teraz się podziewają. Co ciekawe, dwójka N P C-ów w grze ma identyczne kwestie dialogowe, jakie posiadali w X i Y. Z kolei inny N P C wspomina, że ta maszyna pokazywała kiedyś dane poszczególnych trenerów, co jest bezpośrednim odniesieniem do urządzenia, nad którym pracował pewien naukowiec właśnie w Pokemon X Y. Laboratorium profesora pełne jest nawiązań do Teamu Flare. Od Mabel przez jej laptopa, aż po gogle i fotel. Można tam też dostrzec ukłony w stronę samego profesora Sycamora, a nawet do anime i postaci Garchompa. W pewnym momencie Mabel idzie w ślady Sycamora i podarowuje nam startera z Kanto, dokładnie tak, jak on zrobił to w X i Y. Ale nie tylko Mabel nosi logo Team Flare na swoim merchu. W Nouveau Cafe też można je zobaczyć, bo w tej grze istnieje coś takiego jak Team Flare Nouveau. Postacie Grishama i Griselle również robią charakterystyczną pozę złowieszczego Teamu Flare tuż przed rozpoczęciem walki z nimi. W tej grze są też nawiązania do Bonnie i Clemonta w pobliżu Prison Tower. Jeden N P C wspomina, że byli ze sobą bardzo blisko, a inny zastanawia się, czy Clemont nie wymyślił ostatnio jakiegoś nowego wynalazku. Oczywiście nie zabrakło również Diancie. Jedna z postaci wspomina jej karierę filmową, a w grze reklamowany jest jej najnowszy film pod tytułem Cierpienie Goździka, The Suffering of a Carnation, na który wielu N P C-ów wręcz nie może się doczekać. Kolejną rzeczą jest usługa transportu Go-Goat Shuttle. Ze starego Lumiose City również została wspomniana w grze wielokrotnie. Jeden z N P C-ów mówi, że bardzo za nią tęskni i dodaje, że została zlikwidowana, bo kozy zaczęły zachowywać się nerwowo z powodu napływu nowych Pokemonów. W rzeczywistości w zadaniu pobocznym numer sześćdziesiąt trzy spotykamy kilka byłych pracowników tej usługi. Można ich też znaleźć stojących obok grupy N P C-ów w innym miejscu gry. Z kolei zadanie poboczne numer dziesięć wspomina o Skiddo, który kiedyś był używany jako środki transportu w starym Lumiose City, czyli bezpośrednie nawiązanie do przejażdżki Skiddo znanych z Road dwanaście w X Y. Taksówki bitewne z X Y też powracają w formie wspomnienia.
Jeden z N P C-ów mówi o nich z nostalgią, a w misji osiemdziesiąt osiem zatytułowanej Nerwowy nowicjusz taksówkarz możemy sami poczuć odrobinę klimatu tamtych czasów. Sklep Juicy Shop jest wspomniany w misji pobocznej numer sto dwanaście, a N P C komentuje ich niebezpieczną zupę, czyli słynne Perilous Soup. Walki w przestworzach, czyli Sky Battles, również powracają. W misji sześćdziesiątej dziewiątej dostajemy nowoczesną wersję tej niemalże zapomnianej formy starć. Piękne nawiązanie do gier X Y. Dalej mamy sklep z ziołami, które kiedyś znajdowały się w Lumiose City. Jego istnienie wspomina się w misji numer osiem. Pokepuffs również pojawiają się w dialogach. Wspomina o nich kilku N P C-ów, podobnie jak o super treningu, który także dostaje swoje małe odniesienie. Nie zabrakło nawet mowy o wyścigach Rhyhornów, wspomnianych dwukrotnie, tym razem z naszą mamą Grace z X i Y. Filmy P R trenerów, czyli Trainer P R Videos, też się pojawiają. Wspomina o nich jeden z N P C-ów, a inny zastanawia się nad zniknięciem O-Powerów znanych z poprzednich gier. Battle Test również zostaje wspomniany, tym razem jako ukłon nie tylko w stronę Kalos, ale i regionu Unova. Oczywiście nie mogło zabraknąć łyżworolek, kilku N P C-ów z nostalgią przywołuje ich wspomnienia. Na koniec tego segmentu Emma, która odnosi się bezpośrednio do wydarzeń z postgame Pokemon X Y, gdzie Xerosic powierzył jej Expansion Suit i swojego Pokemona, by mogła chronić Lumiose City. A w biurze Lookera znajdziemy też zdjęcie Mimi, zarówno z samym Lookerem, jak i z Xerosikiem. Na jej biurku stoi również fotografia Mimi, która wyraźnie nawiązuje do zdjęcia Pokemonów Lookera z wcześniejszej gry. Co więcej, Emma używa teraz Malamara, który w tej grze może mega ewoluować podczas walki. To ogromna niespodzianka dla fanów pamiętających jej wcześniejszy zespół. Jej dawna grupa, czyli Lumiose Gang, również została wspomniana przez jednego z N P C-ów w owej grze. Sam Looker też pojawia się w dialogach jednego z N P C-ów, który wspomina o nim po imieniu, a inny używa jego kryptonimu, co jest świetnym smaczkiem dla fanów, którzy śledzili jego historię przez lata. W Muzeum Lumiose znajdziemy całą masę odniesień do miejsc w regionu Kalos. Nie tylko samego Lumiose, ale także miast takich jak Laverre City, Perfume Palace czy Tower of Mastery. A w muzeum widać też postać przypominającą Kalema, a obok stoi replika słynnego posągu Lucario, jest nawet nawiązanie do Glittering Cave. Co ciekawe, muzyka w kanałach Lumiose to ten sam motyw, który słyszeliście w jaskini z lśniącym mchem w Pokemon X Y. W muzeum można też znaleźć repliki Pokeboli oraz obraz przedstawiający fabrykę Pokeboli. Obok wiszą również obrazy elektrowni z regionu Kalos i miasta Coumarine. Jeden z obrazów, zatytułowany Potomek młodszego brata króla, to z kolei subtelne nawiązanie do rodziny Lysandra i jego królewskiego pochodzenia. W misji pobocznej numer siedemdziesiąt trzy pojawia się wzmianka o innych miejscach Kalos, tak jak Lost Hotel czy Winding Woods. Wild Zone dziewiętnaście z kolei przypomina Perfume Palace, zarówno przez swoje geometryczne ogrody, jak i obecność Furfrou typowych dla tamtego miejsca. Nie zabrakło także Azure Bay, o której wspomina jeden z N P C-ów. A jeżeli chodzi o legendarne odniesienia, A Z pojawia się w pewnym momencie, pożyczający nam Lucario i dając Mega Ring, byśmy mogli stawić czoła Mega Absolowi. To oczywiście nawiązanie do Korriny z Shalour City i jej roli w nauce Mega Ewolucji w Pokemon X Y. W dalszej części gry, po zakończeniu głównej fabuły, A Z zostawia nam Lucario oraz list, w którym wyjaśnia, do kogo ten Pokemon należał i dlaczego go posiadał. Kiedy sprawdzimy dane trenera w menu, zobaczymy, że oryginalnym właścicielem Lucario była Korrina. Korrina zostaje wspomniana również w misji pobocznej numer dziewięćdziesiąt sześć jako trenerka, która zawsze przed walką krzyczała „Dajemy z siebie wszystko”. Dokładnie tak, jak robiła to w Pokemon X i Y. W grze pojawia się też wiele nawiązań do wydarzeń sprzed pięciu lat, czyli do fabuły Pokemon X i Y. Postać o imieniu Carbo wspomina dawne życie Lysandra i potwierdza, że tamte wydarzenia miały miejsce pięć lat temu. Podobnie jak inny N P C, który mówi to wprost. Jeszcze raz motyw ten powraca w misji turniejowej, gdzie Tagon wspomina Lysandra z imienia, mówiąc, że był on liderem Team Flare, który nie zdołał stworzyć świata swoich marzeń. Zaraz po tym Canary dodaje, że Lysandre użył broni ostatecznej właśnie pięć lat wcześniej. Również Emma odnosi się do niego i Teamu Flare po swojej walce, a Jet wspomina o nich wszystkich, kiedy wytłumaczy rolę Quasartico w ochronie Lumiose City. Niektórzy N P C-ci także narzekają na katastrofę, jaką spowodowały te wydarzenia. Na przykład ci dwaj, którzy wspominają o tamtym strasznym czasie. Zdjęcie profilowe Grishama zostało zrobione dokładnie w miejscu, gdzie aktywowano broń ostateczną w Pokemon X Y. Podczas walki w pojedynku nagrodowym Grisham również wspomina o tej broni. Hasło Open Sesame nadal działa jako sekretne słowo otwierające ukryte drzwi w kawiarni Lysandra. Dokładnie tak jak w X i Y. A co zabawne, Mabel wciąż mówi, że brakuje klucza do windy, choć to właśnie ona dała nam go po swojej porażce w Pokemon X i Y. Mabel opowiada też o swojej roli w Team Flare. Wspomina o pracy z energią Pokemonów, co znamy już z tamtych gier, gdy dręczyła Abomasnowa we Frost Cavern. W laboratorium w Pokemon Legends Z A znajdujemy kamień zabrany z Road dziesięć niedaleko Geosenge Town, miejsce, gdzie wszystko się zaczęło. Znajduje się tam też cela, w której kiedyś przetrzymywano A Z. Na końcu odkrywamy dokumenty dotyczące broni ostatecznej, a na ekranach komputerów widzimy śpiące formy złowrogich Pokemonów Xerneasa i Yveltala, przypomnienie o mrocznej przeszłości Kalos. Lysandre wspomina o zniszczeniach spowodowanych przez broń ostateczną, która pogrzebała jego sekretną bazę, gdy wciąż się w niej znajdował. To właśnie wtedy poznajemy powód, dla którego Zygarde przebywał jedynie w Terminus Cave, niczym strażnik, który uratował wszystkich i wszystko przed całkowitą zagładą.
Podczas naszej walki z Lysandrem wspomina on grupę dzieci, które powstrzymały go pięć lat wcześniej i mówi to z wyraźnym poczuciem żalu. Holocaust, znany z X Y, zdaje się w tym świecie istnieć dzięki matce Tony'ego lub Urbain, co również zostaje wspomniane w dialogach. Pojawiają się też odniesienia do przeszłości A Z. Zarówno L, jak i Lysandre wspominają go, gdy spotykamy ich po raz pierwszy przed hotelem Z. W miarę postępu fabuły sam A Z zaczyna coraz częściej mówić o swojej przeszłości, jakby pogodził się z własnym losem i próbował znaleźć w nim sens. Wzruszająca scena ma miejsce, gdy A Z spogląda na Prism Tower, wspominając dawne czasy i własne błędy. Podczas opowieści o Team Flare, Grisham nie tylko wspomina o szaleństwie Lysandra, ale również o tym, jak A Z stworzył broń ostateczną. W końcu sam A Z opowiada nam całą tę historię i wtedy gra pokazuje nam fragmenty legendarnej scenki, przerywnikowej z Pokemon X Y, tej samej, która przedstawia potęgę i tragedię broni ostatecznej. Centrum sterowania wieży przypomina nagrobek z symbolem wiecznego kwiatu, czyli Eternal Flower, symbolu A Z i jego nieśmiertelnej pokuty. Podczas ostatniego etapu bitwy z Eternal Floette arena przybiera kształt przypominający broń ostateczną, subtelny, ale potężny wizualny motyw. Pragnienie A Z, by Z A Royale trwał dalej, jest prawdopodobnie odniesieniem do tego, jak pojedynek Pokemonów pomógł mu odzyskać wiarę w siebie i przypomnieć sobie, czym naprawdę jest bycie trenerem. Mega kryształy występujące w grze zdają się być nawiązaniem do, do Anistar Sundial, zarówno poprzez swoje połączenie z mocą mega ewolucji, jak i przez charakterystyczny lśniący różowy kolor. W misji pobocznej numer czterdzieści dwa pojawia się wzmianka o słynnej trenerce typu Fairy zajmującej się modą, czyli oczywiście o Valerie, liderce sali z Laverre City. Jej imię i wizerunek pojawiają się ponownie na plakacie reklamowym widocznym w jednym z budynków. W grze pojawia się także kilka nawiązań do dziewczynki ducha z Lumiose City. Jeden z kierowców taksówki, Zack, opowiada historię o tajemniczej dziewczynce, która nienawidziła ludzi, a potem wspomina nową wersję tej legendy, tym razem znaną jako duch z taksówki. Według jego opowieści pojawia się ona na tylnym siedzeniu pojazdu, wypowiadając te same niepokojące słowa, które gracze pamiętają z X i Y. Na koniec jeden z N P C-ów wspomina jeszcze Pokémon Fan Club, który kiedyś istniał w Kalos, w samym Lumiose City. Teraz czas przejść do odniesień do innych regionów, zaczynając od Galaru. I tutaj tych nawiązań jest całkiem sporo. Po pierwsze, na kurtce Zacka możemy zauważyć Boltunda, będącego bezpośrednim odniesieniem do regionu Galar. Podczas sceny, w której nasz rywal przygotowuje swoje fantastyczne danie, pojawia się Galar Curry, czyli klasyczne danie z Pokémon Sword and Shield. O tym przysmaku wspomina też inny N P C, mówiący o mieszance grzybowej curry, kolejnym ukłon w stronę Galaru.
Region Galar pojawia się ponownie, gdy Janine wspomina Leona, byłego mistrza tego regionu. Jeden z N P C-ów mówi, że zgubił się on, odwiedzając Lumiose City, a inny z entuzjazmem wspomina legendarną walkę Leona z Raihanem, nazywając ją najlepszym pojedynkiem, jaki widział. Jeszcze inny N P C odnosi się bezpośrednio do naszego zwycięstwa nad niepokonanym Leonem, co jest wyraźnym ukłonem w stronę fabuły Sword and Shield. A misja poboczna numer siedemdziesiąt dwa jest natomiast odniesieniem do sposobu, w jaki łapie się Galarian Stunfiska w regionie Galar. Z kolei misja siedemdziesiąt pięć wspomina Isle of Armor, a N P C prosi nas o zebranie różnych przedmiotów, by stworzyć Galar Cuff, kolejny symboliczny artefakt z tamtego regionu. Inni N P C-ci wspominają, że Galar i Paldea mogły być następnymi regionami do odwiedzenia, co może być subtelnym teasem przyszłych tytułów gier Pokémon. Zespół The Maximizers także zostaje wspomniany. N P C mówi, że aktualnie są w trasie koncertowej po Galarze, a muzyka z tego regionu przewija się jeszcze dalej. Jeden z właścicieli stoisk wspomina Pierce'a, lidera sali z Galaru i lidera zespołu Spikemuth Punk Rock. W dialogach pojawia się również Galar Battle Tower, a także wzmianka o Dynamaxie, czyli charakterystycznej mechanice walk z tego regionu. Niektóre Pokemony w Galar nie pojawiają się w grze, ale mimo to są w niej wspomniane. Przykładem jest choćby ten gagatek, czyli Galarian Zigzagoon, a także jego towarzysze Wooloo. Kiedy czytamy list od A Z po zakończeniu głównej historii, pojawia się w nim wzmianka o najciemniejszym dniu w Galarze, The Darkest Day, wydarzeniu, które fani Pokémon Sword and Shield dobrze znają, i na tym kończą się odniesienia do Galaru. Teraz przenieśmy się do starego, dobrego regionu Hisui, a także do Sinnoh. Podczas misji pobocznej numer jeden pojawia się wzmianka o odległym regionie, w którym niegdyś żyły Pokemony Alpha, czy oczywiście odniesieniem do Pokémon Legends Arceus. Jednak prawdziwe szaleństwo zaczyna się w Muzeum Lumiose, gdzie już przy wejściu widzimy mapę regionu Hisui oraz słyszymy, że przygotowano wystawę na jego temat. W środku możemy znaleźć flagę Teamu Galaxy, portrety założycieli klanu Diamond and Pearl, a także portrety legendarnego bohatera. Na wystawie zobaczymy też tradycyjne fryzury z tamtych czasów, kimono Komodora Komado i jego zbroję, która nie tylko odnosi się do Stroma z elitarnej czwórki Kalos, ale też delikatnie sugeruje dawne napięcie między regionem Galar a Kalos. Dalej znajdują się posągi Dialgi i Palki z ruin Celestica, opisane symbolem Almighty Sinnoh. Na ścianach widzimy też dziwne hieroglify identyczne z tymi, które rozrzucono po całej mapie Hisui. Zaskakujące jest to, że w muzeum znajduje się też strój Volo, a z notatki wynika, że sam Volo przekazał go muzeum, co sugeruje, że ten złoczyńca nadal żyje. Na wystawie znajdziemy również malarstwa przedstawiające świątynię Sinnoh oraz bitwę z finału Pokémon Legends Arceus, szkice profesora Laventona, starożytne pokebole, a także ubrania głównego bohatera. Na stole stoi nawet Potato Mochi, słynne danie z Jubilife Village, wraz z odniesieniem do Sweet Food Roots i wiersza numer trzynaście z dawnej księgi, Old Verse trzynaście.
Nie brakuje warsztatu rzemieślniczego, torby bohatera z aluzją do Bagina, który zwiększał pojemność ekwipunku, a także miniatury sklepu, rysunków Jubilee Village, placu treningowego, gdzie pojawia się odniesienie do Ingo, który pewnego dnia wrócił do domu, z salonu fryzjerskiego, pól uprawnych, a nawet Perlute Beach. Podczas interakcji z drugą mapą Hisui pojawia się prawdopodobne odniesienie do hisuiańskiego Braviary'ego, Pokemona, którego używaliśmy do zwiadu z powietrza. Hisui wspomniane jest też w malarstwie profesora Laventona, który widzimy podczas jednej z misji Rust Syndicate'u, kiedy pomagamy Tony spłacić jej dług. Z kolei jeden z N P C-ów wypowiada kultowe zdanie: Pokemony to przerażające istoty, co jest oczywistym nawiązaniem do wypowiedzi z Pokemon Legends Arceus. Region Hisui wspomina również Emma, który mówi do Ivora, że nie jest on już w starożytnym Hisui, po tym jak Ivory próbuje ogłuszyć Klefkiego. W biurze Rust Syndicate znajdziemy jeszcze więcej odniesień, statuetkę Hisuian Sizzlera, wazę w kształcie Overquilla, a także lustro Bonzora, które nawiązuje do Sinnoh. O Sinnoh przypomina też N P C wspominający profesora Rowana. Z Hisui i Sinnoh przenosimy się teraz do regionu Unova, czyli gier Black and White. Pojawia się tutaj sporo odniesień, począwszy od wspomnianego wcześniej Ingo i wzmianki o tym, że multitrainy znów działają aż po zadania związane z restauracjami, takie jak mecz promocyjny do rangi V i misja poboczna numer osiemnaście, w której pojawiają się elementarne małpki Pansage, Pansear i Panpour, znane ze Stration City i jego gastronomicznej sali. Jeden z N P C-ów wspomina też Castelia Cone, słynny deser z Castelia City, a inny mówi, że zafascynowały go opowieści o regionie Unova. Na koniec wracamy do Paldei, świata z Pokémon Scarlet i Violet. Odniesień jest tu również sporo. W siedzibie Rust Syndicate widzimy posąg Kingambita, a jeden z N P C-ów wspomina o polowaniu na skarby z Paldei, co jest bezpośrednim nawiązaniem do głównego motywu popularnego Scarlet and Violet. Jednym z pierwszych odniesień do Paldei jest wzmianka o Iono, przywołana przez tego właśnie N P C-ta. W grze pojawia się też wiele aluzji do paldeańskich kuchni. Jeden z mieszkańców wspomina, że wasabi używa się tam jako sosu, a inni nawiązują do kanapek, które oczywiście stały się znakiem rozpoznawalnym regionu Paldea. Pojawia się również La Primera, wspomniana przez tego N P C-ta, oraz terastalizacja przywołana w rozmowie, w której ktoś zastanawia się mega ewolucja kontra terastalizacja. Kto by wygrał? Ten N P C z kolei wspomina rodziców właścicieli restauracji Sushi High Roller, którzy prowadzą własny lokal w innym regionie, prawdopodobnie w Paldei, skoro wersja z roli jest już wspomniana później. Z kolei pewien mężczyzna chwali się, że zebrał tysiąc monet w Paldei, co jest oczywistym odniesieniem do sposobu ewolucji Gimmighoula w Gholdengo.
Bracius i jego artystyczna twórczość również zostały wspomniane przez jednego z N P C-ów, a inny potwierdza coś, co od dawna podejrzewaliśmy, że Kalos znajduje się tuż za górami Paldei. Następnie przenosimy się do Johto. Pierwsze odniesienie, jakie można zauważyć, znajduje się przy obrazie Laventona, którego rama ozdobiona jest motywem Noctoula. Ten N P C z kolei mówi, że nie jest jak te tancerki z Johto, co jest bezpośrednim odniesieniem do Kimono Girls z Ecruteak City. Nie mogło też zabraknąć Kurta i jego ręcznie robionych pokeboli, o których wspomina inny mieszkaniec. Z kolei scena z grupą Clefairy tańczących w świetle księżyca przywodzi na myśl easter egg z Mount Moon z Pokémon Gold i Silver. Alola pojawia się po raz pierwszy, gdy Lysandre wspomina o niej w epilogu po złapaniu Zygarda. Mówi o różnych krainach, do których Zygarde się udał i porównuje jego nowy ruch Null Light do Z ruchu w Aloli. To tłumaczy, dlaczego w japońskiej wersji atak ten nosi nazwę Światło, które powraca do nicości, będąc nawiązaniem do ruchu Z Necrozmy, czyli światło, które spala niebo. Ta aluzja powraca dzięki kolejnemu N P C-towi, który mówi, że widział małą zieloną galaretkowatą istotę na jednej z wysp Aloli. Oczywista wzmianka o Zygarde Cell, a może nawet o Squishy, znanym z anime. Misja poboczna czterdzieści cztery wspomina o waniliowym perfumie z Aloli, który jest wyjątkowy dla tamtego regionu, a natomiast w misji sto osiem członkini grupy Charge mówi o naleśnikach z Aloli, kiedy ją pokonamy. Inny N P C wspomina o dziwnej pamiątce z Aloli, a kolejny odnosi się do restauracji Sushi High Roller znanej z Pokémon Sun and Moon. W misji pobocznej sto dwa pojawi się trener cytujący Lorelei z elitarnej czwórki, wprost nawiązując do jej wypowiedzi z klasycznych gier. Pojawia się także Safari Zone, wspomniany przez innego z N P C-ów, a Silph Co zostaje przywołane jako miejsce, gdzie kupuje się pokebole hurtem. Na koniec zostaje region Hoenn, region, który otrzymał najmniej odniesień, ale wciąż kilka istotnych. Constance podczas misji pobocznej sto cztery wspomina, że A Z podróżował kiedyś po regionie Hoenn, a pewien chłopiec pyta nas, czy mega ewolucje nie zaczęły się przypadkiem właśnie w regionie Hoenn? Co oczywiście nawiązuje do wydarzeń z Pokémon Omega Ruby i Alpha Sapphire. A teraz kilka ogólnych ciekawostek i easter eggów, które nie odnoszą się do żadnego konkretnego regionu. Słynny Power of Science Guy po raz kolejny pojawia się w grze, kontynuując swoje wieloletnie występy we wszystkich generacjach Pokémon. Wydrążone posągi na szczytach Wild Zone i Battle Zone to bezpośrednie nawiązania do pierwszych kamiennych figur generacji pierwszej, które stały w gymach Kanto. Emma w jednym z momentów wykonuje Naruto Run, co jest zabawnym odniesieniem do popkultury. W Muzeum Lumiose znajdziemy też kilka wyjątkowych dzieł sztuki Pokémon. Obraz Diancie stylizowany na dziewczynę z perłą Johansena Vermeera, portret Sereny przypominający promenadę Claude'a Moneta oraz obraz przedstawiający Gothitelle i Gothorita inspirowany dziełem Pierre'a Augusta Renoira, Madame Charpentier i jej dzieci.
Pierwszy Roach Mega Pokemon w grze jest Mega Absol i ma to doskonały sens. Absol od zawsze pojawia się, by ostrzec ludzi przed nadchodzącym nieszczęściem. Jedną z rzeźb stojących przed siedzibą Rust Syndicate przedstawia Weezinga, co sprawia, że jest to drugi raz, gdy pojawia się on w grze w serii Legends, mimo że sam nie jest jej częścią. Poprzednio widzieliśmy galerię Weezinga w kwaterze Galaxy Team w Pokemon Legends Arceus. Wchodząc do hotelu, możemy zauważyć, że jego logo przypomina wzór z krawata Navina, co może sugerować powiązanie z tą firmą odzieżową lub po prostu jego fascynację luksusem. A skoro już o luksusie mowa, w świecie gry bogaci i wpływowi przywiązują do niego tak wielką wagę, że nawet trofeum za super turniej ma kształt Luxury Balla. Nowy kształt wieży Prism Tower sprawia, że konstrukcja bardziej przypomina drzewo, co nadaje nordycki wydźwięk i stanowi ukłon w stronę mitologii skandynawskiej, na której opiera się część symboliki regionu Kalos. Wieża przypomina Yggdrasil, mityczne drzewo życia, a jej szczyt zarówno poroże Xerneasa, jak i rozparte skrzydła Yveltala. To może być odniesienie do jelenia Eikthyrnira, który stoi na szczycie Valhalli, oraz orła Vedrfolnira, który spoczywa na czubku drzewa Yggdrasil. Lysandre lub L w tej grze przypomina nieco bladłą Ursulanę, co symbolizuje długie, samotne życie pełne cierpienia i refleksji. Patrząc też przez pryzmat mitologii nordyckiej, można też zauważyć w nim odniesienie do Odyna, boga, który poświęcił oko dla mądrości i przez wieki wędrował po świecie, szukając prawdy. Misja poboczna czterdzieści pięć wydaje się mieć odniesienie do spragnionego strażnika z oryginalnych gier z generacji pierwszej, który nie pozwalał graczowi wejść do Saffron City. Misja pięćdziesiąt pięć nawiązuje do filmu Piranha, a misja sto piętnaście do klasycznych filmów kaiju, takich jak Godzilla. Niektóre elementy garderoby w grze to z kolei bezpośrednie odniesienie do Jurassic Park, Robocopa, Godzilla versus. King Konga i nawet Sharknado. Misja poboczna trzydzieści trzy to prawdopodobnie żartobliwe nawiązanie do mobilnej gry Magikarp Jump, a misja sto siedem może odnieść się do legendarnych Pikachu, takich jak Asha lub Reda. Wspomniane są również P C Boxy oraz P J Mail, co może być aluzją do odcinka anime Carrying On. W Lumiose można też znaleźć uroczy smaczek, Pokelidy, inspirowane pokrywami kanałów z Pokemonami, które naprawdę istnieją w Japonii. Nie zabrakło również ukłonów w stronę popkultury. W grze znajduje się subtelne odniesienie do Michaela Jacksona i jego słynnego utworu Smooth Criminal. I to już wszystkie odniesienia i ciekawostki, które udało mi się znaleźć w Pokemon Legends Z A. Jeżeli dotrwaliście aż tutaj, dziękuję Wam z całego serca za wsparcie, za poświęcony czas i za obejrzenie tego filmu. Co więcej, dajcie w swoim komentarzu serduszko. No i oczywiście nie zapomnijcie napisać lajka, jakby to powiedział Pokétch Polska, oraz zasubskrybować kanału. A my widzimy się w następnym materiale. Trzymajcie się, na razie.
Dziękuję Wam wspierający za zaufanie i dołożenie cegiełki do mojego kanału. Wasze wsparcie wiele dla mnie znaczy i przełoży się z pewnością na rozwój mojej działalności.
Shiny Charizard for life.
The very best.